Czym skorupka za młodu, przysłowia sprawdzają się nie tylko w świecie ludzi. To, co szczenięta jedzą teraz, decyduje o ich całym dorosłym życiu.
Pedigree Junior z recepturą Fortivil, bogatą w witaminy i składniki mineralne, wspomaga naturalną odporność szczeniąt, które dzięki temu wyrastają na piękne i zdrowe psy. Pedigree Junior, opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców. Teraz promocja. Napisz do nas, a wyślemy Ci w prezencie paczkę dla szczeniaczka. Szczegóły na opakowaniu. Nadchodzi czas, kiedy to Ty musisz zadbać o to puchate maleństwo. Z myślą o nim stworzyliśmy Whiskas Junior. Kompletne, zbilansowane pożywienie, które zaspokoi specyficzne potrzeby kociąt w pierwszych miesiącach ich życia. Whiskas. Są powody do mruczenia. Teraz w promocji wyprawka dla Twojego kotka gratis.
Jestem pełen energii.
A ja kaszy i kartofli.
Potrzeba ci nowej suchej karmy Chappi. Nowa karma Chappi zawiera wszystko, czego nam trzeba i smakuje jak nigdy dotąd. Chappi. Zdrowie i kondycja na piątkę.
Niezły jesteś.
To te witaminy.
Witaminy?
No, z warzyw.
Z warzyw?
Tak, w nowej suchej karmie Chappi. Chappi. Zdrowie i kondycja na piątkę.
Ej, niezła ruda, nie za chuda.
Jak się rusza, też mi cuda.
Strasznie mnie kręci takie skakanie.
Przestań marudzić, chodź na śniadanie.
Kompletna karma Kitekat to pyszne, delikatne mięsne kawałki w sosie i codzienna porcja energii dla Twojego kota.
Myślisz, że będę tak zwinny jak ruda?
Jedz Kitekat co dzień, a wtedy się uda.
<laughs> Hej, kocurki! Teraz w każdej puszce dodatkowe 20% pysznego Kitekat gratis. Kitekat, jak dobrze być takim kotem.
Oj, dzieci.
Nowy Donald.
Wesoła rodzina soków. Pyszny.